Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku będziemy na evencie w Fortnite. Jakby co, to już jestem. <coughs> Oczywiście nadal chory, ale wygrałem skina Rika, ponieważ bo mam go srebrnego, jest za setny level i tak pomyślałem, ej, wiecie, że musi być taki wypad na evencie. O, jak ten ziomek. Sobie to było. He, też tak samo pomyślał. I ja, według tego jest 21:55, niby o 22 ma się zacząć. To już tam się szykuje. <clears throat> To już jest końcówka sezonu. Te skiny będę ja miał w sumie ekskluzywnie. To sobie polatamy. Obecnie tak wygląda kukurydziany kompleks. No nic na nim nie ma. Wyspy są wysoko. To jest po prostu, jak widzicie, smutne. Ej, ale on jest wybrakowany, tylko są pola, nic nie ma. Czy mogę iść na dół? Mogę się tak polecieć? Chyba mogę, ale nie chcę. No więc tak, to jest jeszcze nawet furgonetka. Tak, furgonetka na restart. Jest 21:57. <clears throat> Ja pójdę tu, bo to jest fajne miejsce. Albo jeszcze nie ma, tylko że tu u mnie inaczej pokazuje. Nie wiem, tam czekamy. Mamy tutaj nad palucha żadnego jako agent. Mamy... Zapomniałem, jak on się nazywał, nie obraźcie się na mnie. Nie, nie, sorki widzę, właśnie nie mogę od was odebrać. I nie wiem, czy w ogóle kiedyśkolwiek będę musiał z wami grać, dlatego że posłuchajcie. Jak już to ja z kolegami gram, a jak już to ja nagrywam, sorki, na razie to ja nie będę miał czasu. A zawsze kiedy wy chcecie do mnie dołączyć, to albo kiedy ja coś robię, więc no niestety. Przepraszam was wszystkich widzów, wiem, że już wiele razy mieliście taką sytuację, że nic do was nie mówiłem. <coughs> Chcieliście ze mną grać, ale no niestety.
Nie wiem, czy to nie jest mój właśnie kolega. Ale chyba tak. <clears throat> No więc czekamy na niebiański ogień. Ja to w oku, no to w sumie fajne miejscówki. Już tam były porwany klaszter i porwane siorbany. No i szkoda mi. Wiecie, jak mi było smutno, kiedy klaszter porywali? Kiedy siorbany się trochę zdziwiłem i było, że wiedziałem, że już nigdy Fortnite nie będzie aż taki sam. To jest w ogóle jeden z najbardziej rewolucji z innych sezonów i taki zapamiętają. Ten sezon to jest jeden z najlepszych. Nie dość, że tutaj były drugi raz jakieś skiny, były fajne takie srebrne ubrania można było mieć do różnych. Ogólnie bardzo fajny sezon. Ja, wszyscy go będą dobrze pamiętać i wspominać. Okej, to czekamy. Okej, punkty za rozpoczną porwanie.
Do każdego celu przyczepiliśmy ładunki wybuchowe. Będziecie towarzyszyć bombom i dopilnujecie, żeby spełniły swoje zadanie.
O, chyba się zacznie już. Zaczniemy mój taniec, mojej postaci i też w dodatku na srebrno. Nie, nie chcę się chwalić, tak po prostu. Ale muzyki nie ma. Cisza taka przed burzą. Jest też srebrny. Kurczę, bardzo mało ludzi dobija na przykład w tym sezonie 100. level. Kurczę, to naprawdę bardzo mało. Ma na przykład takie liki. Wiem, że to jest taki albo z jakichś takich ze sklepu. Wiecie, ile razy widziałem kogoś ze srebrnymi skinami lub innymi w tym sezonie? Może z 10 max. Przez cały sezon. O, cześć Leon. <laughs> Dobrze, to teraz czekamy na tym budynku. Nie wiem, co kompletnie porobić. Mogę pooceniać ten sezon, więc tak, mi się on bardzo podobał, bo wprowadzono srebrne, złote ubrania i to. Ostatni raz było w rozdziale drugim sezonie drugi, gdzie można było mieć całe sety, wszystkie postacie za 350 tyle. Teraz trzeba mieć po prostu setny. <clears throat> Bardzo fajny sezon. Wiele się w nim dzieje. Szczególnie aktualizacja 17.40, obecnie 17.50. Te dwie aktualizacje strasznie zmieniły. Też 17.30. Ten sezon nikt się nie spodziewał, że będzie aż tak fajny. W trakcie był jeszcze koncert z Arianą Grande. Wow! Co tu się dzieje? Wszystko tutaj nagle było takie kozackie. A to był też mój pierwszy sezon, w którym zacząłem nagrywać i grać. Ten sezon będę za nim tęsknił. Wszystkim. Chciałem tylko powiedzieć, że kocham ten sezon. I mimo tego, że skiny i wspomnienia z nim zostaną, będę czuł zawsze ból. Smutno mi. Po prostu mój ukochany sezonik. <clears throat> Ale dobrze, bardzo mi się podoba ten ninja. Czy jak on tam się nazywał? Nie wiem, on jest bardzo ładny. Ale nie, nie zdobyła go. Niestety. A szkoda. Okej, czekamy. Nie wiem w sumie co robi, nie chce mi się gadać, więc sobie postoję. <clears throat> I to podajcie Ridesa.
Obcy zaraz rozpoczną swoje największe
No, znowu to samo powtarza.
Nie wiedzą jednak, że do pewnego celu przytrafili
A to akurat nie mówiła.
Będziecie towarzyszyć bombom i dopilnujecie, żeby spełniły swoje zadanie.
Okej, zaczynamy odliczanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1. O nie. Wiecie co, to może nie jest idealny na ten moment.
Dobra, się.
Co jest?
Trzymać się.
Co jest?
Jak już będziecie na pokładzie.
Dobra, wiedziałem, że coś będzie takiego, ale myślę, że w sumie, że będą lepsze efekty. Żegnaj, kukurydziany! Będę cię miło wspominał! <clears throat> Żegnaj. Dobrze. Jestem gotów. Mój ulubiony taniec. Jest, efekt jak to. Jak jest na statku UFO? Przekonajmy się. To jest to samo. UE?
Nie dali ci broni, a żołnierze są wszędzie. Chyba nas szukają. Znalazłam komorę porwań, w której są bomby. Jak miniecie ten patrol, zabieram cię stamtąd.
Okej. Ja chcę wiać z tego miejsca, przecież to wybuchnie!
Dobra, ruchy. Nie mamy wiele czasu.
Ja. Okej, jak to fajnie wygląda.
Znajdę ci jakąś trasę bez patroli.
UFO w środku 10 na 10.
Uważajcie na siebie. Jeśli was zobaczą, to po nas.
To co? Dobra, chodzimy. Może nas Sloan okłamie, wiem jedno, ja jej w miarę ufam.
Dobra, poszli. Daj mi chwilę.
<clears throat> Jeśli nam pomoże, będę miał do jej zaufanie. Dobra.
No dalej, dalej! Udało się, dalej!
Dobrze, czyli idziemy.
Jeśli was zobaczą, jak najszybciej przedostańcie się przez most.
Co jest? Nigdy, powtarzam, nigdy w Fortnite
Zauważyli was! Ruszać się!
nie widziałem lepszego eventu.
Wrogowie! Uwaga!
Okej.
Odcięłam ich.
A i co teraz?
Dobra, daj mi pomyśleć.
<clears throat>
Przed tobą rura transportowa. Powinno zadziałać.
Dobra, wiesz co? Znowu wysadzaj. Może sobie jeszcze teraz trochę trzeba pozwiedzać, nie?
Tutaj ta rura transportowa przeniesie was za ich patrole.
Co tu się dzieje? O! Jest portal. <clears throat> Okej.
Nie były robione dla istot żyjących. Mam nadzieję, to nie problem.
No, dostałem.
Chyba jest bezpiecznie. Na razie. Pełne skupienie.
Okej.
Gdzieś przed tobą będzie kolejna rura. Muszę odwrócić ciąg powietrza.
Okej.
Daj mi chwilę.
Dobrze, fajne to UFO. Szczerze, ja bym chciał je wysadzić. Chłopaki, co wy tu robicie? Ja chyba też nie wiedzą.
Dobra, czekaj. Muszę tylko...
Okej.
Dobra, a potem... I zrobione. Wchodź do rury.
Okej, dobra.
Zabierze cię prosto do komory porwań.
Ja bym chciał uciec. Ja bym chciał po prostu wyjść i zobaczyć, jak tu UFO wysadza się. <clears throat> Szczerze, slow wysadź to. I tak mam portalka.
Świetnie, bomby są na miejscu.
Ale piękne! Dobra, to jest najlepszy event, ogłaszam przynajmniej w rozdziale drugim. To ja ogłaszam.
Ja muszę się przygotować, a wy trzymajcie te plecaki blisko bomb. Dobra, rozpoczynam sekwencję uzbrajania.
Okej.
Chwila, co się dzieje? Sygnał przerwany!
A może to
Rozpracuję to. Nie gincie!
Kevin! Kostka!
To niemożliwe. Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Ostatnim razem prawie zniszczył całą wyspę.
Co? Co? Wiem, że się jaram jak jakiś mały dzieciak, ale no. No. Ja chcę to dotknąć! Ja chcę być czarnowerkiem.
Dobra, musimy szybko załatwić to coś. Muszę uzbroić wasze plecaki. Przygotujcie się!
Okej.
Do okien! Musimy uzbroić te bomby i to już!
Okej, ja się jej słucham.
Sekwencja uzbrojenia działa.
Okej.
Już prawie.
Nie uda się chyba. Nie uda. Uda.
I skończyliśmy.
Możemy sobie popatrzeć?
Tu kończy się wasza rola, a ja muszę odegrać swoją. To jedna z tych wojen, w których wróg ma miażdżącą przewagę. Nie wrócicie do domu. Nie jeśli istnieje ryzyko, że to coś dotrze z powrotem na wyspę. Bez odbioru.
Wiedziałem, że nas oszuka. No kurde, ja co za baba. Nie będę teraz przeklinał, ale szczerze, no co za jedna. Kurde, wredna jedna.
I powiedział, że Kevin to jest prawdziwe zło. Nawet ja. Dobra, chciałbym, żeby to UFO się rozpadło na pewno, nie? <clears throat> Nie no. Kevin już jest silniejszy. Kevin, kochana kostka Rubika, kochana. <clears throat> Tylko dlaczego? Dobra, jeszcze minuta i 18 sekund. Na pewno UFO się chyba rozwali. No chyba, ale chciałbym, żeby się rozwaliło. A po prostu nic się nie stanie. UFO co odleci. Oczywiście muszę zatańczyć. To jest mój obowiązkowy taniec. Co to jest za miejsce? Okej. To jest kolejne z jakichś mrocznych miejsc. <clears throat> Nie wiem, ja bym tutaj chciał zamieszkać. Szczerze podobają mi się takie klimaty. Kilka Kevinów? To podworne... To Kevin to był tylko jedna? To z tego UFO pochodzi ten... O nie. O nie! Statek obcych wybucha! To jest to ładnego ciemnego klimatu. Boże! Boże, Keviny spadają. I punkt zero. Nie! Nie! Dobra, statek UFO to mi tak seżal. Bo w sumie chcieli nas zlikwidować, ale naprawdę byli dosyć fajni. Wiecie co, jako gościa to ich nawet lubiłem. A. Aha.
Halo, Fortnite? Jest, jest. A kiedy? I co teraz? Aha! Czyli trzeba czekać. Jest 22, to dajcie mi policzyć. Gdzieś tak koło może 10. To gdzieś tak może pewnie się zrobiła tu. A, no to. To był koniec. Szczerze? Ten sezon był dla mnie wow. <clears throat> Szczerze, nie mam słowa. Statek UFO się rozbił. Nie, nie mam pytań. Po prostu będę tęsknił za tym UFO klimacikiem, za tymi postaciami. Fajnymi postaciami na przykład był ten Joe. Fajna taka postać, taka ukrywcza. Kimeri. Kimera fajna była. Znaczy fajny była, a się na nią mówi fajna. Znaczy na niego. Ech. Słowko była fajna. I no Rico to jest kozak, sztos. Gugimon był kozak też, bo to fajny królik, każdy wie. Sloan, Zyg, to są fajne postacie. No dobra, Sloan to teraz już nie jest fajna postać, bo nas oszukała. W sumie wiedziałem, że coś nam nie pyknie. Wiedziałem, wiedziałem! No ale się w sumie nie zdziwiłem. Tylko że no spadnie na wyspę. Jestem ciekaw, co się stanie teraz. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że sezon 7 będziecie dobrze wspominać jak ja. <clears throat> Kochałem ten 7. sezon. Naprawdę to była rzecz, w której się zakochałem. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę miłego dnia. Chociaż jak ja teraz to oglądam, to jest noc. I jeśli chcecie, żeby sezon 8 był fajniejszy, dajcie suba i lajka. Żeby był po prostu sztosem, nawet lepszym niż 7. Dziękuję wszystkim za oglądanie i życzę miłego dnia. Pa!